Czy znasz swoją astrologiczną jatagrahę? A co to takiego? To twój prawdziwy kierunek, misja, to ja na najgłębszym poziomie. Czy na pewno podążasz swoją drogą? Dzisiaj, moi drodzy, horoskop Michaela Jordana, do którego lubię wracać. Była to taka moja pierwsza, może nie sam Michael Jordan, ale ogólnie koszykówka, jeszcze lata szkoły podstawowej, średniej, lata dziewięćdziesiąte. No i lubię, lubię to sprawdzać. Dzisiaj więc pewna kontynuacja tego horoskopu. I w przypadku tego horoskopu Jata Graha to piękna joga Jowisz ze Słońcem w dziewiątym domu. Też nie będę tłumaczył, jak się określa tą Jatę Grahę, ale jest to rzecz oczywiście, nie jest to coś, co astrolog w sposób dowolny wskazuje, ale oczywiście są to wyliczenia tak naprawdę matematyczne względem Księżyca i Aruda Lagny i taka analiza tych rzeczy właśnie wskazuje tą Jatę Grahę. Więc w tym przypadku mamy, jak mówię, Jowisz ze Słońcem, bardzo ciekawa, nie tak znowu częsta, to nie jest coś, co widzimy często, Słońce z Jowiszem, Gopala Yoga. Jowisz wiemy, że jest największą beneficzną planetą Shubha Graha, symbolizującą ekspansję i pomyślność. Słońce reprezentuje autorytet i przywództwo, więc ich połączenie daje osobie naturalny autorytet, optymizm i zdolność przyciągania pozytywnych okoliczności. Jowisz wszystko, co dotyka, powiększa, tak, więc tutaj w kontekście ego, Słońce to ego, na pewno temu człowiekowi taki układ bardzo pomógł. To jest takie niezłomne, niezłomne ego, które może w tym świecie bardzo dużo osiągnąć. Więc ta kombinacja Słońce-Jowisz przynosi, jeśli będzie dobrze umiejscowiona, będzie sprzyjała ta kombinacja wysokiemu osiąganiu wysokiego statusu społecznego. Pokazuje zwykle szacunek w społeczeństwie, powodzenie finansowe. Może też pokazywać silne związki z instytucjami edukacyjnymi czy nawet religijnymi. Przede wszystkim zdolności do inspirowania innych, zwłaszcza w tym dziewiątym domu.
W odniesieniu do reszty umiejscowienia, bo zauważmy, że Jowisz tutaj rządzi dziesiątym domem, karierą, jest w dziewiątym domu, to też jest super yoga. Władca dziesiątego w dziewiątym. Nie pamiętam w tej chwili tej nazwy, ale władca dziesiątego w dziewiątym albo połączenie dziewiątego z dziesiątym to jest coś bardzo też dobrego. Więc ogólnie bardzo silne aspekty tej jatagrachy związane z karierą, ponieważ właśnie Jowisz rządzi domem kariery i jest w domu szczęścia, ekspansji, wyższych ideałów, w domu dziewiątym. W ogóle dla Jowisza dom dziewiąty jest miejscem najlepszym. Jeśli mamy Jowisza w dziewiątym, sama ta jedna planeta może ciągnąć całe nasze życie, nawet jeśli inne rzeczy będą negatywne, nie, niekorzystne. Zauważymy, że tutaj Księżyc jest w upadku w szóstym domu, to też nie wygląda dobrze, ale mimo tego mamy, mamy taki obraz człowieka. Więc wracając do tego, <clears throat> tego układu, sprzyja to na pewno umiejętnościom autoprezentacji, jak mówię, przywództwa, rozwoju własnych umiejętności, pasji, ponieważ Słońce włada trzecim domem, czyli domem Upaczaja, domem wzrostowym. No i ten dom jest domem wzrostowym, ponieważ to są dwa, to znaczy mamy benefika, nie, związanego z tym domem trzecim. A Słońce też nie jest, mimo tego, że jest malefikiem, to jednak działa na platformie satwicznej, więc temat wzrostu, rozwoju poprzez dom trzeci własnych umiejętności tutaj jak najbardziej w tym życiu mocny. Talenty do nawiązywania pewnego partnerstwa, może, bo Jowisz jako władca domu siódmego, partnerstwo, relacje publiczne, biznesowe. Wszystko w znaku wodnika, który dodaje elementów innowacyjności, niekonwencjonalnego podejścia, przekraczania utartych ścieżek. Taki Jordan był. Taki Jordan był i to na pewno ten wodnik tutaj troszkę mu w tym też pomógł. Słońce, tożsamość, wzmocnione przez Jowisza ekspansję, wskazuje na osobę, która realizuje się poprzez ciągłe powiększanie swojego wpływu Co w zasadzie obserwowaliśmy, czy obserwujemy w przypadku Jordana, który też wkroczył do biznesu, popkultury i tak dalej, i tak dalej. Dom dziewiąty to nauczyciel, to jest dom guru, przewodników. Więc tutaj myślę, że na pewno to jest, to jest ta droga. Ehm, wielki wzór dla niezliczonych ludzi, dla niezliczonych nie tylko sportowców. No i ta innowacyjność, rewolucyjność to będzie wodnik. Nie tylko oczywiście, ale na pewno ten układ pomaga. Jordan na pewno zrewolucjonizował nie tylko koszykówkę, ale bo tam jeszcze wchodziły takie elementy związane z jego trenerem, który się mocno inspirował Zenem. <laughs> Więc to dzięki właśnie Jordanowi, między innymi w dużym stopniu do tego świata weszły te elementy związane z nastawieniem, z, z psychiką, z psychologią, nawet i z duchowością. Z tego, z tego właśnie Jordan był znany. Tak więc Jowisz i Słońce robi tutaj główną robotę, ale pamiętajmy, że musimy jednocześnie to powiązać z dobrym umiejscowieniem. Dla Jowisza jest to dobre miejsce. Słońce też lubi być obecne w dziewiątym domu. Będzie to pozytywne w kontekście karmy z ojcem dla Jordana i ta karma była fajna. Ta karma była pozytywna, mimo że Mimo że no, ojciec zginął, został zamordowany, co też tutaj widać w tym horoskopie. To jest inny układ, to są te domy dwa osiem, to też się pokrywa. Kiedyś wam to pokażę, też się pokrywa dokładnie z dasami. Tutaj widzimy, że w tym horoskopie, mimo że słońce fajne, słońce, słońce ukazuje ojca, ale nie tak do końca ojca w stu procentach, bo te rzeczy jeszcze musimy prześwietlić głębiej. I to faktycznie widać, kiedyś to sprawdzałem, widać tą śmierć ojca, ale dzisiaj tego nie będziemy omawiać. No i to, i to wszystko w tym nagraniu, także polecam. A właśnie, jedna, jedna rzecz. Jeśli chcecie, abym wam napisał, abym wam powiedział, jaka, jaką macie we własnym horoskopie Jata Grahę, napiszcie do mnie. Jest to jakby pewna, powiedzmy, propozycja, która jest aktywna przez co najmniej, powiedzmy, tydzień od premiery tego filmu. I myślę, że wszystkim osobom, które znają godzinę urodzenia, które to osoby są tym zainteresowane, e, mogę wam podpowiedzieć, co macie we własnym horoskopie jako Jata Graha. Tak więc zainteresowanych zapraszam. No i do usłyszenia. Trzymajcie się, mówił dla was Wojtek.